Witam. Elektrownia Bełchatów węgla brunatnego. Dookoła tutaj mamy bardzo dużo lasów. Ośrodek rekreacyjny, zalewy, plaże, jakieś niewielkie zalewy. Elektrownia węgla brunatnego Bełchatów powstała, została założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. <clears throat> Ponoć największa elektrownia w Europie. Widzimy tutaj kilka kominów elektrowni. Te dwa największe tutaj mają trzysta metrów wysokości, te d-, dwa kominy. Z, z innych kominów wydobywa się para wo-, wodna. Tutaj w okolicach całe niebo jest właśnie pokryte gęstymi chmurami. Tu jest taki ciąg do spacerowania w-, w-, zaraz przy siatce tej elektrowni. Akurat jestem na grzybach, ale znalazłem tylko, y, bardzo mało grzybów. Praktycznie nic. <laughs> Tylko szyszówki z szyszek s-, y, sosnowych, takie niewielkie. A żadnych borowików. Podobno są już jakieś tam borowiki zajęcze, usiatkowane, ale nic takiego nie znalazłem. I tak to, wy-, tak to wygląda. Słońce świeci, więc słabo co, cokolwiek widać. Dobrze jest. Słoneczko świeci, trochę padało przed, przed chwilą. Hmm. Chwilunia. Co my tu mamy? No, no. Dobra, to byłoby chyba na tyle, bo słaby zasięg tutaj jest. <laughs> Się potknąłem o ten beton, kurwa, bym zęby wybił.